Teraz na scenę zapraszam ósmą gromadę zuchową Leśna Gromada z Hufca Mielec. Gromada działa już od 10 lat, jest najliczniejszą w hufcu, bierze udział w zadaniach Mieleckiego Hufca. Każdego roku wyjeżdża na kolonię zuchową, jest zwycięzcą hufcowych festiwalów piosenki i konkursów. Zaprezentuje dla nas pląs Ugi Bugi i piosenka Śmiej się, śmiej.
Zuch się śmieje, kiedy mu wesoło, chociaż smutek zapanował wkoło. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje, kiedy zimno wicher wieje. Wtedy uśmiech serce grzeje. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Zuch zawsze Boga i Polskę kocha, bo przy pracy swej nie szlocha. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Zuch jest dzielny, nawet gdy upadnie, żadna łezka z oczu mu nie spadnie. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Zuch nie kłamie, zuch nie oszukuje, tylko zawsze prawdę przekazuje. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Zuch o obowiązkach pamięta, nawet gdy zabawa rozpoczęta. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Każdemu z zuchem jest dobrze i wesoło, kiedy radość krąży wokoło. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Zuch na piątek zawsze się uśmiecha, bo dla zucha wielka jest pociecha. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Zuch jest mądry, chce być lepszy, chce calutki świat ulepszyć. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Gdy ktoś widzi uśmiech zucha, wtedy radość, radość zucha. Śmiej się, śmiej, uśmiech nie kosztuje, ale mamę, tatę uratuje. Śmiej Śmiej się, śmiej, uśmiech to zdrowie. Każdy zuszek ci to powie, ty się śmiej! Do przodu prawą rękę daj, do tyłu prawą rękę daj, do przodu prawą rękę daj i pomachaj ją, bo przy ugi bugi bugi trzeba w koło kręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten. Do przodu lewą rękę daj, do tyłu lewą rękę daj, do przodu lewą rękę daj i pomachaj nią, bo przy ugi bugi bugi trzeba w koło kręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten. Do przodu prawą nogę daj, do tyłu prawą nogę daj, do przodu prawą nogę daj i pomachaj nią, bo przy ugi bugi bugi trzeba w koło kręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten. Do przodu lewą nogę daj, do tyłu lewą nogę daj, do przodu lewą nogę daj i pomachaj nią, bo przy ugi bugi bugi trzeba w koło kręcić się, no i klaskać trzeba. Raz, dwa, trzy. Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! Ugi bugi ahoj! I od nowa zaczynamy taniec ten.
Jak było? Jak było? Jak było? Dziękuję.
B-R-A-W-O, brawo, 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 B-R-A-W-O, brawo, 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 B-R-A.